Cześć kochani, witam się z Wami serdecznie. Przez ostatnie dni, no w zasadzie tygodnie, miałam przyjemność przetestować dla Was to oto urządzenie. Ekspres do kawy marki Philips, model 2200 LatteGo.
Ekspres prezentuje się tak. Mamy tutaj elementy właśnie na wysoki połysk, połączenie czerni i srebra. Całość prezentuje się bardzo, bardzo ładnie, elegancko. Sam ekspres natomiast nie jest bardzo, bardzo duży, co w moim zdaniem jest ogromnym plusem, ponieważ będzie cały czas ładnie i zgrabnie wyglądał w każdej kuchni.
Ok, na początku może przybliżę Wam troszkę możliwości, które daje nam ten ekspres do kawy. Ekspres oferuje nam możliwość zrobienia, zaparzenia trzech rodzajów kaw. Espresso, czarną kawę oraz kawę latte ze spienionym mleczkiem. Dla mnie osobiście najfajniejszą funkcją jest fakt, że ekspres ten posiada funkcję spieniania mleka LatteGo, czyli pozwala nam na tworzenie kaw typu latte. Ja uwielbiam, osobiście uwielbiam tego typu kawę i jest to niesamowicie proste w obsłudze, jak i bardzo łatwe w czyszczeniu, co również jest ważne.
Uwielbiam cappuccino, uwielbiam cafe latte, także cappuccino, średnio mocne, duże, start.
Także sami widzicie, obsługa jest naprawdę bajecznie, bajecznie prosta. Moim zdaniem świetnym rozwiązaniem jest to, że ekspres ten posiada funkcję moja kawa, czyli możemy jakby sami decydować o tym, jak mocna ma być to kawa i jak dużo ma się jej znaleźć w naszej filiżance.
Sam montaż i demontaż natomiast pojemniczka na mleko jest dziecinnie prosty, co moim zdaniem jest ogromnym, ogromnym plusem. Ja bardzo lubię łatwe rozwiązania. No i tutaj to sprawdziło się rewelacyjnie. Zobaczcie sami. Podnoszę do góry, zdemontowane i zamontowane. Tutaj łatwo sobie mleko mogę uzupełnić.
Kolejna bardzo fajna sprawa to to, że w ekspresie, w pojemniku na wodę znajduje się system o nazwie AquaClean. Jest to taki system, który czyści naszą wodę, odkamienia ją, dzięki czemu możemy używać po prostu wody z kranu.
Jeśli chodzi o uzupełnianie wody do ekspresu, jest to również dziecinnie proste. Zobaczcie, wyciągam tylko zbiornik. Tutaj w środku znajduje się ten system AquaClean, o którym Wam wspominałam. Dolewam wody. Wszystko jest pokazane, wiecie, ile wody ma się znajdować, do którego poziomu Wody mogę dolać, także wszystko fajnie jest zilustrowane, zobrazowane. Zamykam i gotowe. Tutaj znajduje się natomiast szufladka, w której zbierają się fusy od kawy. Też wystarczy wysunąć, wyczyścić i gotowe.
Kolejną moim zdaniem rewelacyjną sprawą, jeśli chodzi o obsługę tego ekspresu, jest to, że możemy używać kawy ziarnistej, jak i kawy sypanej. Także tutaj też możemy jakby rodzaj kawy dostosować do naszych preferencji. Co dla mnie ważne, ponieważ nie lubię zmywać ręcznie, używam zmywarki. Tutaj elementy właśnie od spieniacza mleka również możemy myć w zmywarce. Tak więc, moi drodzy, czy jestem zadowolona z tego urządzenia, czy może moim zdaniem jest to rzecz totalnie zbędna w kuchni? Oj, powiem Wam szczerze, że na samym początku podchodziłam do posiadania ekspresu w mojej kuchni bardzo, bardzo sceptycznie. W momencie testowania tego urządzenia moje podejście do sprawy zmieniło się diametralnie. Wcześniej wydawało mi się, że ekspres do kawy jest urządzeniem, które bardzo ciężko utrzymać w czystości, które jest bardzo wymagające. Natomiast jak sami widzieliście, ekspres ten jest bardzo łatwy w czyszczeniu, bardzo łatwy w obsłudze. Także ja jestem z niego bardzo, bardzo zadowolona.